Nazywam się Karol Froń, jestem przedsiębiorcą, mentalistą sprzedaży, ale przede wszystkim praktykiem sprzedaży i zarządzania. Od trzynastu lat zajmuję się sprzedażą telefoniczną. Jestem autorem trzech książek, prowadzę bardzo duży kanał na YouTubie o tym, jak sprzedawać przez telefon, a także jestem dziś właścicielem call center, które zatrudnia ludzi zarówno do pracy stacjonarnej, jak i do pracy zdalnej. I robimy to od ponad dwóch lat. Jeśli ty, który oglądasz to nagranie, dzisiaj właśnie szukasz sposobu na dodatkowy zarobek, bo na przykład zosta-, chcesz się przebranżowić, masz taki pomysł na to, że nie chcesz już pracować w tej firmie, w której pracujesz, a chcesz nauczyć się sprzedawać przez telefon, to mam dla Ciebie dobrą informację. Jeśli właśnie straciłeś pracę i szukasz nowej pracy, również to nagranie powinno Cię zainteresować. Albo jeśli pracujesz dzisiaj w jakiejś firmie, która już zajmuje się sprzedażą telefoniczną i chcesz sobie dorobić po godzinach, albo po prostu chcesz zmienić tą pracę i chcesz podjąć pracę w swoim domu, pracować zdalnie, zza ekranu swojego komputera, bez wychodzenia z domu, to również mam dla Ciebie doskonałe informacje. W tym nagraniu chcę powiedzieć Ci o tym, w jaki sposób dzisiaj umożliwiam takim ludziom jak Ty pracę u siebie w call center zupełnie zdalnie, niezależnie od wszystkich zewnętrznych okoliczności. Dlaczego praca zdalna w ogóle dzisiaj jest, tak, taka, tak staje się taka modna, jest w cenie i będzie przyszłością w zatrudnianiu? Popatrz, co się dzieje na naszym rynku. Bardzo dużo firm zostało zamkniętych. Niezliczona ilość ludzi trafi na bezrobocie. Poza tym na naszych oczach zmienia się świat. Upadają niektóre branże, a inne będą rosnąć jak grzyby po deszczu. I jedną z tych branż, która będzie rosnąć, to będzie właśnie zdalny kontakt z klientami. Czyli wszystkie infolinie, wszystkie sprzedaże przez telefon, wszelkie kanały komunikacji zdalnej, czyli internet, czyli właśnie online'owe. Nigdy nie sądziłem, że to powiem, ale do lamusa odchodzi kontakt bezpośredni. A przynajmniej będzie nam teraz bardzo trudno taki kontakt bezpośredni uprawiać, no ze względu na to, że jesteśmy pozamykani w domach. Kiedy oglądasz to nagranie, być może z domów już wyszliśmy i kwarantanna się skończyła, ale jedno jest pewne, po tej kwarantannie świat nie wygląda już tak samo. Czyli bardzo dużo ludzi, którzy trafiło do, na chwilę do domu, aby pracować, świadczyć usługę wobec pracodawcy, stwierdziło, nie chcę z tego domu wychodzić, jest mi tutaj całkiem dobrze i chcę świadczyć taką usługę dla innej firmy. I być może właśnie teraz trafiłeś na to nagranie i ja mam dla Ciebie taką właśnie propozycję. Zapraszam biuro współpracy do naszego call center. W naszym call center możesz zarabiać pracując w swoim domu zza swojego ekranu komputera. Do pracy u mnie potrzebujesz tylko i wyłącznie łącza internetowego, słuchawek z mikrofonem, no i oczywiście komputera. Cała reszta jest po naszej stronie. Czyli baza klientów, do których będziesz dzwonił, skrypt rozmowy, według którego będziesz proponował klientom usługi, o których zaraz Ci powiem, Wszelkiego rodzaju informacje merytoryczne odnośnie samych produktów, czyli szkolenie również zapewniamy, niczym się nie musisz przejmować. Z Twojej strony wymagamy zaangażowania, gotowości do działania, wytrwałości, bo to nie jest łatwy kawałek chleba. Jeśli nigdy nie sprzedawałeś przez telefon, to musisz wiedzieć, że to jest bardzo trudny rodzaj sprzedaży. Oczywiście dla tych, którzy mieli styczność z taką sprzedażą, no nie jest to już dzisiaj absolutnie trudne. Chodzi o to, żeby wykonać wcześniej kilkaset, może kilka tysięcy telefonów i nauczyć się tego fachu. A więc jak teraz oglądasz to nagranie i zastanawiasz się, czy to jest dla Ciebie, to zadaj sobie pytanie, czy jesteś gotów poświęcić swój czas na to, żeby nauczyć się tej sprzedaży. Bo my możemy Ci w tym pomóc, możemy Cię tego nauczyć, dołączysz do naszej grupy na Facebooku, gdzie będziemy dzielić się z Tobą moimi technikami sprzedaży. Moi menadżerowie i moi trenerzy będą na bieżąco śledzić Twoje postępy, będą Ci pomagali w tym, abyś stawał się coraz lepszy. Poprzez analizę Twoich rozmów, dawanie Ci indywidualnej informacji zwrotnej, motywowanie Cię, wspieranie na drodze, ale też kontrolę, rozliczanie z tych celów i dbanie o to, żebyś zarówno Twoją motywację, którą wkładasz w tą pracę, w ten biznes, przełożył na zarobki. To jest nasze zadanie. I teraz najważniejsze, co możesz u nas sprzedawać? Na ten moment proponujemy dwa produkty do sprzedaży. Pierwszy to terminale z Polski bezgotówkowej. Z pewnością słyszałeś o tym albo w telewizji, albo w internecie, że jest taki program wspierany przez rząd o nazwie Fundacja Polska Bezgotówkowa, który polega na tym, że przedsiębiorcy mogą skorzystać z darmowego, zupełnie darmowego terminala w swojej firmie, dzięki któremu będą mogli przyjmować, zacząć przyjmować płatności bezgotówkowe od swoich klientów. I to jest doskonały moment na to, żeby taki terminal zaoferować klientowi. Również ze względu na to, że ten pieniądz papierowy przenosi zarazki z koronawirusa. To jest jakby jeden z argumentów, nie wiem czy prawdziwy, tak nam mówią z góry, nie, nie potrafię ocenić, czy tak jest, czy tak nie jest. Ale drugi argument jest taki, że to jest szansa na to, żeby firma mogła się przebranżowić. Czyli jeśli do tej pory firma nie przyjmowała płatności bezgotówkowych od klientów indywidualnych, bo wystawiała faktury swoim kontrahentom, to jest taka szansa, może czasem ryzyko, że firma będzie zmuszona przestawić się na rodzaj, inny rodzaj klienta, czy przebranżowić swoją działalność. I wtedy taki terminal może w tym pomóc właśnie poprzez przyjmowanie klientów na płatności bezgotówkowe. I to jest bardzo, do, bardzo wdzięczny do sprzedaży produkt, bardzo fajnie się go proponuje. Drugi produkt to jest sprzedaż produktów telekomunikacyjnych, czyli proponujesz klientowi zakup laptopa, tableta, telefonu komórkowego z internetem. Najczęściej będzie to jedna oferta, czyli internet, bezprzewodowy internet mobilny z zupełnie nielimitowanym transferem danych. Popatrz, jakie to dzisiaj jest istotne, kiedy wszyscy siedzimy w pracy zdalnej, czyli pracujemy z domu. Jest potrzeba posiadania szybkiego dostępu do internetu, transferu, który się nigdy nie kończy i prędkości, która pozwoli ściągać załączniki w kilka sekund, a nie w kilka minut. Poza tym, już nie mówiąc o tym, że jak ktoś chce obejrzeć Netflixa, to też nie chciałby czekać na to, aż mu się ten internet zbuforuje. Dlatego my taki internet klientom oferujemy i uwaga, oferujemy go z laptopem.
Jeśli w domu jest mama, tata i dwójka dzieci i wszyscy pracują zdalnie, dzieci muszą odrabiać lekcje w szkole, a rodzice pracują dla swojej firmy, no to jest potrzeba posiadania kilku laptopów w domu, a nie jednego. A więc my taki laptop temu klientowi oferujemy. Jeśli chcesz dołączyć do naszego biznesu, tu pod spodem, pod tym nagraniem masz link. Zgłoś się poprzez tą stronę internetową, podaj swoje dane, a my odezwiemy się do Ciebie i poinformujemy Cię o dalszym procesie rekrutacji. Uwaga! Na pewno nie przyjmiemy wszystkich ludzi, ponieważ nie mamy takiej jeszcze fizycznej możliwości. Ilość ludzi, którym jesteśmy w stanie pomóc na ten moment, jest ograniczona. Docelowo będziemy potrzebować zarówno menadżerów, którzy będą obsługiwać pracowników zdalnych, jak i trenerów. Więc jeśli jesteś menadżerem bądź trenerem z innej firmy, właśnie call center czy jakiejś innej firmy, która zajmuje się sprzedażą, również możesz się zgłosić i już na etapie rekrutacji telefonicznej możesz nam o tym powiedzieć i wtedy możesz zacząć z nami pracę najpierw w charakterze, w charakterze konsultanta telefonicznego, ale jeśli się sprawdzi, że jeśli Twoje wyniki będą dla nas zadowalające, a Ty będziesz zadowolony ze współpracy z nami, możemy Ci zaproponować pracę na zasadzie opiekowania się grupą, która będzie sprzedawała pod Twoimi skrzydłami. I wtedy bez wychodzenia z domu możesz spokojnie zarobić sobie kilka tysięcy złotych, w zależności oczywiście od Twojej efektywności. Jeśli chodzi o system prowizyjny, jest on skonstruowany w taki sposób, że nie ma żadnej stałej pensji, ponieważ to nie jest praca dla etatowców, to nie jest praca dla ludzi, którzy chcą przyjść, wziąć godzinówkę i wyjść. To nie, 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 nie ten adres. Natomiast bardzo chętnie i sowicie wynagrodzimy tych z Was, którzy są gotowi pracować na systemie prowizyjnym. I ten system prowizyjny pozwala Ci przy takim lekko ponad średnim zaangażowaniu zarobić w ciągu dnia dwieście trzysta złotych. Wszystkich szczegółów możesz się dowiedzieć, jak zostawisz swoje dane kontaktowe i wtedy my odezwiemy się do Ciebie i powiemy Ci, co dalej. Jeśli jesteś gotowy dołączyć do naszego świata, to wypełnij formularz poniżej i wtedy my zaprosimy Cię do nas, pozwolimy Ci zarabiać pieniądze i jeszcze przy okazji nauczymy Cię doskonale sprzedawać przez telefon. Do zobaczenia.